Znajdujemy się tuż obok toru wyścigowego Formuły jeden w Abu Dhabi na wyspie Yas, gdzie mieści się Ferrari World, czyli świat Ferrari. Wszystko od początku do końca, co dotyczy tej marki, tutaj właśnie się znajduje. Jesteśmy po przygodzie w rollercoasterze, najszybszym rollercoasterze na świecie, który rozpędza się z prędkością cztery i dziewięć dziesiątych sekundy, a potem osiąga prędkość dwieście czterdzieści kilometrów na godzinę. Niezwykłe przeżycie. Udało się przeżyć, ale co tam wyścigowe bolidy w Abu Dhabi, my mamy własne, w dodatku praktyczne. Ogrodowe cuda motoryzacji dostaniecie w hurtowni Małachowski. Dwa modele przetestowałam.
Siatki, no.
Przywiozłeś mi e, prawdziwe Ferrari e, i myślę, że jakbym tym wyjechała w moim ogródku, to e, zzieleniałby sąsiad zazdrości.
No, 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 no to przede wszystkim po to, po to się to kupuje, jeszcze w takich e, kolorach intensywnych, żeby sąsiad z daleka widział, czym, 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 czym się bawi.
Po to się to kupuje. <laughs> Tak jest. A jeszcze jak zapalimy światła, to tym bardziej.
Tak, tym bardziej. No.
Bo tym możemy jeździć też w nocy, prawda?
Tak, oczywiście, jak gdyby w nocy możemy tym jeździć, a także powiedzmy sobie zimą, kiedy jest szybko ciemno, jak gdyby, tak, możemy także odśnieżać, więc to też jest dodatkowy plus, nie?
No właśnie, bo, bo to nie jest tylko kosiarka, to wielofunkcyjne urządzenie.
Tak, jak najbardziej. Generalnie można podłączyć do tego i przyczepkę, i zamiatarkę z przodu, i odśnieżarkę wirnikową, więc jak gdyby szereg zastosowań jak gdyby jest całoroczny.
Mhm. Mhm.
To jest akurat taki najmocniejszy model.
Same zalety. Szeroki nóż, czyli dużo kosi.
Tak, dwa noże.
Dwa noże dokładnie.
Dwa noże powyżej stu centymetrów szerokości cięcia.
Mhm. Bardzo ładnie zakręca, nie zostawia żadnych miejsc wolnych, tak?
Tak, bardzo niski, bardzo mały promień skrętu w granicach czterdziestu centymetrów, więc jest jak gdyby zawracanie no, jest bardzo łatwe tym urządzeniem.
Mhm. Możemy jadąc do tyłu też kosić.
Tak, poprzez system RevTech, który umożliwia nam jak gdyby koszenie na wstecznym. Jest to fajna rzecz, bo powiedzmy sobie ułatwia pracę, nie marnujemy czasu na zawracanie.
Nie marnujemy czasu. <laughs> Mhm.
No a dwa, generalnie w konkurencji cięż, ciężko to znaleźć.
Bardzo ważna rzecz, no przede wszystkim dwucylindrowy silnik Kawasaki.
Tak, dwucylindrowy silnik Kawasaki o mocy maksymalnej dwudziestu dwóch koni. Silniki Kawasaki no, mają bardzo dobrą renomę, jak wiadomo, wszystko co japońskie generalnie mm, kojarzy się z bezawaryjnością.
Mhm. Nie psuje się. Ale mimo wszystko wspomnijmy o tym, tu jest serwis na trzy lata, tak?
Tak, urządzenie jest objęte trzyletnią, trzyletnią gwarancją.
Gwarancja.
Kupując to mamy też pewność, że jest to urządzenie wysokiej klasy, bo ta gwarancja jest jednak długa.
Mhm. Mhm. No i kosz przede wszystkim ogromny.
No tak, kosz jest potężny, bo jest to trzysta dwadzieścia litrów z czujnikiem zapełnienia kosza, więc nie musimy oglądać się za siebie, czy zbieramy tą trawę. Ten traktor daje nam o, o, sam sygnał, że, że ten kosz należy tak.
Sam sygnał. A potem tylko podjeżdżamy do kompostownika, nie zsiadamy nawet z tego czegoś, tylko od razu zrzucamy to, co...
Tak, dokładnie. Z tyłu mamy taką specjalną dźwignię, która pozwala nam, pozwala nam na opróżnienie kosza bez zsiadania z urządzenia.
To ja odjeżdżam.
No, no to ruszaj.
<laughs> A jazda tym traktorem to sama przyjemność.
<laughs>
Wystarczy ustawić tempomat i można się relaksować podczas pracy. Do tego szerokie koła zapewniają komfort, nawet na nierównym terenie, nie niszcząc trawy. Nasze ogrodowe Ferrari ma jeszcze wiele innych zalet. Zetnie źdźbła według życzenia, do wyboru dwanaście wysokości. No i jest jeszcze bardzo przydatny system clean out, który pozwala skosić i pozbierać nawet wysoką trawę.
Nie wiem, czy pamiętacie scenę z filmu Prosta historia Davida Lyncha. Tam taki staruszek jeździł na takim zdezelowanym traktorku. Gdyby miał takiego bolida, myślę, że objechałby cały świat.
I nic nie stoi na przeszkodzie, by zwiedzać świat, niekoniecznie na traktorze. Można zostawić posesję nawet gdy ma się trawnik, który trzeba kosić. W hurtowni Małachowski jest na to recepta, a raczej roboskuter. Małe, sprytne urządzenie, które zajmie się naszym ogrodem, nawet gdy my będziemy na wakacjach. Kosiarka robotyczna jest w pełni zautomatyzowana. Nie tylko sama kosi, ale też sama podejmuje decyzję o koszeniu. Jeśli więc nasz ogródek nie grzeszy wielkością, a my zapałem do jego pielęgnacji, to roboskuter będzie idealny.
Jak rozumiem, ten robot sam kosi.
Tak, dokładnie.
Czyli y, Mission Impossible.
Nie no, nie takim się impossible, masz generalnie urządzonko, które, które za ciebie jak gdyby odwali całą robotę.
<laughs> Całą robotę. I on sam wie, kiedy ma kosić, tak?
Tak, zaznaczamy mu teren, areał, w jakim, na jakim ma powiedzmy sobie pracować i na tyle jest to tak sprytne urządzenie, że wyjeżdża sobie wtedy, kiedy potrzebuje.
To jest takie małe. Co się dzieje z tą trawą?
Urządzenie działa na zasadzie tak zwanego mielenia, mulchingu, czy ewentualnie tak, jak inaczej to klienci nazywają. Nie dopuszcza jak gdyby do przerostu trawy i to ta zmielona trawa zostaje jak gdyby na, na, na posesji i ulega jak gdyby kompostowaniu.
Aha.
Do nas należy jedynie położenie przewodu wokół trawnika i wybranie odpowiedniego miejsca dla stacji dokującej. To proste czynności, ale nawet te mogą za nas wykonać specjaliści z firmy.
Olek, włączamy to.
No oczywiście. Jednym przyciskiem uruchamiamy całe urządzenie.
Rusza.
Słyszysz? Burczy. I tak generalnie to oznacza, że kosi, tak? Jest.
To, to oznacza, że kosi, ale powiedz mi, te kable rozłożyliśmy po to, żeby nie przekraczał tego terenu.
Tak, dokładnie tak. Jest to zakres, w jakim ma po prostu robot pracować. Nie będzie wyjeżdżał dalej jak ten kabel, tak? Więc
Okej, zmęczy się, to sobie tutaj przyjedzie.
tak, zmęczy się, wróci generalnie najbliższą drogą. Zazwyczaj.
Bardzo ładnie tutaj zakręca.
O widzisz, to jest kwestia generalnie dobrego położenia kabla, tak?
Tędy, tak, tutaj.
Wiadomo, że ten kabel, jak na niego patrzysz, on teraz wystaje, tak?
Mhm.
I może nie jest to, powiedzmy sobie, najładniejsze, ale w przeciągu, powiedzmy sobie, dwóch miesięcy on wrasta w ziemię, ziemia go przykrywa i go po prostu nie widać, tak?
Aha, aha. I nie widać go. Mhm, mhm. O, a jak ja bym była tą przeszkodą tutaj, to on się zatrzymuje?
Blokuje, wyłącza nóż i próbuje mnie w jakiś sposób ominąć.
Aha, aha. Aha, aha.
O, i będzie, że tak powiem, tak długo próbował, aż wybierze jakąś drogę, gdzie mnie nie będzie, tak?
Aż się uda i przejedzie.
To, sam, to samo będzie z jakimiś innymi przeszkodami trwałymi, takimi kamień, jakiś powiedzmy sobie drzewko, czy ewentualnie coś, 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 coś innego.
Jasne. Mhm, mhm.
No można ewentualnie tym kablem jak gdyby ominąć daną przeszkodę, tak? Czyli zaznaczyć mu yy, tak, żeby on po prostu jechał po tym kablu.
Okej. Czyli jest grzeczniejszy od mojego żywego psa.
No jest grzeczniejszy, tak, no, na pewno. I nie trzeba mu wrzucać generalnie kółeczka.
<laughs> Kółeczka.
Jeśli waszym jedynym zajęciem w ogrodzie ma być zabawa z psem, to wpadnijcie do hurtowni Małachowski. Tu można zamówić roboskutera, ale także Ferrari wśród kosiarek, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli traktor ogrodowy Ekspert. A skoro o ogrodach mowa, to ten najbardziej ukwiecony znajduje się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.
Tak wygląda pustynia i nie jest to Fata Morgana, to Miracle Garden. czterdzieści pięć milionów przepięknych, kolorowych kwiatów.
Oaza cudowna stworzona przez szejka Mahmuta Maktuma.
Ale jestem przekonana, że gdyby te petunie znalazły się w rękach pań z Centrum Ogrodniczego Prima, to powstałyby równie urokliwe aranżacje. Może jakiś dom Staszica czy hotel Gromada? Zajrzyjmy więc do tego kwitnącego zakątka.